Dusza dała Ci takiego partnera, który Ci przypomina zachowania Twojej mamy, Twojego taty, traktuje Cię podobnie, Ty się czujesz tak samo, żebyś Ty wybaczyła rodzicowi, żebyś Ty zobaczyła tą iluzję, tak? Że tu jeździsz w niedzielę na obiad, ale tak naprawdę to życzysz mamie źle, podświadomie. Czy macie jakieś pytanie o rozstaniach, czy na jakim jesteście etapie? Czy jesteś szczęśliwy w swojej relacji? <laughs> Czy myślisz o rozstaniu? Czy jesteś po rozstaniu? Czy może jesteś na takim etapie, że wracasz, że nie jesteś pewna albo trudno ci podjąć decyzję taką jednoznaczną, nie masz tej pewności? I właśnie taką pewność, jaką podjąć decyzję, możesz też przyjść do mnie, ja robię takie herbatki o relacjach raz w miesiącu w niedzielę. Te herbatki są w ostatnią niedzielę każdego miesiąca, czyli akurat teraz przypada na 30 listopada. Więc bardzo serdecznie zapraszam. Bilet wstępu kosztuje tylko 26 zł, czyli tak jakbyś płaciła za herbatę w kawiarni, w herbaciarni. Na tej herbatce online możesz właśnie doświadczyć, dowiedzieć się czegoś, co Ci pomoże podjąć jakąś decyzję, bądź uświadomić sobie, w jakiej iluzji żyjesz, czy tam się dużo praktykuje, robimy różne ćwiczenia. Potem też możesz dołączyć do grupy na Facebooku Świadome Relacje, gdzie te ćwiczenia też z tych herbatek są i możesz sobie je praktykować, nawet z partnerem. Właśnie teraz mam taki fajny proces, takie ćwiczenie, gdzie się transformuje energię w relacji. Czyli jak z kimś jest bardzo źle, to ja mam takie ćwiczenie, które możesz powtarzać kilka razy i jak będziesz powtarzać to ćwiczenie, to spowoduje to, że się zmieni w ogóle energia, czyli na przykład nienawidzisz kogoś, nie możesz na niego patrzeć, a po zrobieniu tego ćwiczenia ta energia się oczyści, czyli będziecie mogli się zbliżyć, będziecie mogli zobaczyć siebie z przestrzeni serca. Link w bio. Herbatki o relacjach, herbatki z podświadomością, bo ja jako terapeutka holistyczna pracuję z ciałem, z podświadomością, z emocjami i z duchem, z perspektywą duchową. Dlatego to, co robię, jest skuteczne. Często trafiają do mnie ludzie, którzy lata, wiele lat chodzą na tradycyjne terapie, czy są rozwaleni po różnych przypadkowych sesjach, czy procesach, czy to po ustawieniach, czy po jakichś innych. I ja ich pomagam zintegrować, bo u mnie proces jest cały, jest początek, środek, zakończenie, integracja. Nigdy nie zostawiam kogoś.